Zmarła aktorka Hanna Zembrzuska. Przeżyła Jana Kobuszewskiego o niecałe cztery lata. Zmarła polska aktorka teatralna i filmowa Hanna Zembrzuska. Z żalem żegnamy Hannę Zembrzuską, aktorkę Teatru Narodowego w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewiątym do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym. Artystka zmarła szesnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, poinformowano w piątek na Facebooku Teatru Narodowego w Warszawie. Hanna Zembrzuska, polska aktorka teatralna i filmowa, miała osiemdziesiąt osiem lat. Informację o śmierci artystki opublikowano w piątek również w serwisie filmpolski kropka p l. Jak przypomniano na stronie Teatru Narodowego, od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Hanna Zembrzuska była żoną zmarłego w dwa tysiące dziewiętnastym roku aktora Jana Kobuszewskiego. Jan Kobuszewski bał się poprosić ukochaną o rękę. W Teatrze Narodowym aktorka zadebiutowała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku rolą Stelli w Fantazym Słowackiego w reżyserii Henryka Szletyńskiego. Występowała w repertuarze fredrowskim, zagrała Klarę w Zemście w reżyserii Ewy Bonackiej tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku i Anielę w Ślubach Panieńskich w realizacji Stefanii Domańskiej tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci rok. Przypomniano we wpisie. Aktorka po raz ostatni wystąpi na scenie Teatru Narodowego wystąpiła w premierze Nieboskiej Komedii Krasińskiego w reżyserii Adama Hanuszkiewicza, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty rok. Kim była Hanna Zembrzuska? Hanna Zembrzuska urodziła się siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku w Sofii. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku ukończyła studia na Wydziale Aktorskim P W S T w Warszawie. W Teatrze Zembrzuska zadebiutowała w szóstego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku rolą Muszki, a w lecie Tadeusza Rittnera w reżyser Maryny Broniewskiej, Warszawski Teatr Ateneum Stefana Jaracza. Grała na deskach teatrów warszawskich Ateneum tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem do pięćdziesiąt dziewięć, Narodowego tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do sześćdziesiąt dziewięć, Polskiego tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć do siedemdziesiąt pięć, Na Woli tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy do osiemdziesiąt sześć oraz Teatru Kwadrat, dwukrotny angaż w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć do osiemdziesiąt trzy i tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć do dwa tysiące dwunastego.
W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć do siedemdziesiąt sześć należała do zespołu aktorskiego Teatru Nowego w Łodzi. W swojej karierze zagrała rolę w pięćdziesięciu przedstawieniach teatralnych. Hanna Zembrzuska i Jan Kobuszewski byli razem sześćdziesiąt sześć lat. Na ekranie kin zadebiutowała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku niewielką rolą dziewczyny przyłączającej się do Amerykanów w filmie Godziny Nadziei w reżyser Jana Rybkowskiego. Następnie w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych wystąpiła również w filmach Warszawska Syrena, jako Syrena, Wolne Miasto, Telefonistka Irka, Wyrok, Żona Opary. Dotknięcie nocy, Beata, pracownica banku, dziewczyna Jacenki i Wniebowstąpienie, jako przyjaciółka Rejzi. Zagrała w dwudziestu spektaklach teatru telewizji, a w latach sześćdziesiątych występowała też w słuchowiskach Teatru Polskiego Radia. W dwa tysiące siódmym roku Hanna Zembrzuska otrzymała medal prezydenta za długie pożycie małżeńskie z Janem Kobuszewskim z okazji ich pięćdziesiątego jubileuszu.